Hejka wszystkim! Dzisiaj chciałabym opowiedzieć o odznace jeżdżę konno i o zmianach, które weszły w życie z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a mianowicie o zmianach, e, w systemie odznak jeździeckich. Wcześniej ten system był trzystopniowy, teraz natomiast jest on czterostopniowy, ponieważ do obowiązkowej odznaki brązowej, srebrnej i złotej doszła jeszcze odznaka jeżdżę konno, która wcześniej była dodatkowa, natomiast teraz po zmianach w pierwsz-, pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku ta odznaka jest obowiązkowa i żeby przystąpić do zdania odznaki brązowej, trzeba wcześniej zdać odznakę jeżdżę konno. Jeżeli chodzi o minimal-, minimalny wiek do zdawania, jest to sześć lat rocznikowo, czyli w tym roku mogą zdawać odznakę jeżdżę konno osoby, które są z rocznika dwa tysiące szesnastego przynajmniej. E, co do górnej granicy wieku, nie ma takiej granicy wskazanej, a to znaczy, że osoby pełnoletnie, dorośli też muszą przed zdaniem tej brązowej odznaki zdać odznakę jeżdżę konno. Taka odznaka składa się z dwóch części, z opieki stajennej i z jazdy na koniu. Jeżeli chodzi o pierwszą część, czyli opiekę stajenną, to trzeba wykazać, że potrafi się konia przygotować do jazdy i później go rozsiodłać. Czyli co trzeba zrobić? Najpierw trzeba nałożyć kantar i wyprowadzić konia. Później trzeba przywiązać konia węzłem bezpiecznym, czyli takim węzłem, kiedy w razie W, kiedy coś się stanie, koń zacznie szargać, spłoszy się, cokolwiek się stanie niespodziewanego, to po prostu można takim węzłem szybko konia odwiązać, żeby się nie stała nikomu krzywda. Następnie trzeba wyczyścić kopyta, wyczyścić całego konia. Przy tym, jak się czyści konia, trzeba wskazać na podstawowy sprzęt do pielęgnacji i czyszczenia. Czyli przede wszystkim jest to szczotka do sierści, miękka, włosiasta, zgrzebło, ym, czasem też szczotka do masażu, kopystka, gąbka, grzebień do grzywy albo szczotka do grzywy. Ja osobiście wolę bardziej szczotkę do grzywy, ściągaczka do wody i potu, rękawica do mycia, pędzel, smar do kopyt. Jak dla mnie jeszcze podstawowym takim sprzętem powinny też być mokre chusteczki i szampony do mycia. Jak już wskażemy na sprzęt do czyszczenia konia, będziemy musieli wskazać podstawowe części ciała konia, takie jak kłąb, lędźwie, słabizna, staw biodrowy, ramię, łokieć, przedramię, nadgarstek, guz biodrowy, guz kulszowy, udo, kolano, podudzie, staw biodrowy, nadpęcie, staw pęcinowy, pęcina, koronka, kopyto, strzałka, kasztany, ostrogi, sanki, ganasze, potylica i mostek. Jak już wskażemy, będziemy musieli przynieść i założyć ogłowie i także wskazać podstawowe części ogłowia. Czyli cała uzda składa się z ogłowia z wędzidłem, wodzy i nachrapnika. Natomiast już samo ogłowie składa się z nagłówka, pasków policzkowych, podgardla, naczółka, paska nosowego nachrapnika, kółeczka nachrapnika, wędzidła, wodzy i motylka do wytoku. Jeżeli natomiast chcemy zabłysnąć przed komisją, możemy również wskazać na typy wędził, jakie mamy. Czyli mamy na przykład proste, łamane, podwójnie łamane, plastikowe, smakowe, puste, pełne, oliwkowe, miedziane z wąsami. Jeżeli byście chcieli, mogłem zrobić osobny filmik, właśnie opisując te wszystkie typy wędzidł. Jak już mamy założone ogłowie, em, trzeba dopasować to ogłowie, czyli trzeba poprawnie je po prostu zapiąć, pamiętać o nachrapniku i przede wszystkim podgardlu. Też, żeby wszystkie paski były właśnie nie były za luźne albo zbyt napięte, to po prostu trzeba dopasować do głowy konia. Jak już poprawnie zapniemy ogłowie, trzeba przynieść siodło i osiodłać konia. Przy tym również trzeba wskazać na podstawowe elementy siodła. Przede wszystkim terlica, przedni, tylni łęk, siedzisko, zamek puśliska, skrzydełko, puślisko, strzemię, tybinkę, podtybinkę, poduszki, wyściółkę, poduszkę kolanową, popręgu ze sprzączkami i na przystuły. Jak już mamy konia osiodłanego, będziemy musieli założyć ochraniacze. I co należy pamiętać, przy koniu nie można kucać, tylko jak zakładamy ochraniacze, trzeba się schylić. Ja się osobiście przekonałam, że nie można kucać, ponieważ jednego dnia właśnie zakładałam ochraniacze, kucnęłam i dostałam strzał między oczy, miałam połamane okulary, siniaka, także radzę tutaj właśnie uważać i schylamy się, nigdy nie kucamy. Przy zakładaniu ochraniaczy trzeba też wskazać, wskazać jakie mamy ochraniacze. No to między innymi skokowe, ujeżdżeniowe, transportowe, ochraniacze na przód i tył. Jak zakładamy takie ochraniacze? Po prostu zapinamy rzepem do zewnątrz i jak już zapniemy te ochraniacze, to trzeba je troszeczkę zsunąć w dół, one się same powinny na nodze ułożyć. I jak już mamy ładnie konika przygotowanego do jazdy, trzeba będzie go wyprowadzić ze stajni i zawrócić. Z czego pamiętajmy, że zawracamy konia na prawo. Na prawą stronę taka jest zasada. Już po jeździe trzeba będzie z konia zsiąść, rozsiodłać go, przy tym też opisywać ciągle. Jak przy zdawaniu odznaki trzeba wszystko opisywać, o czym się mówi, co się robi w danej chwili. Tutaj odpinamy popręg, tu dopinamy popręg, tu zdejmujemy ogłowie, nakładamy kantar przy rozsiodłaniu. Także pamiętajcie, że trzeba te czynności wszystkie opisywać. Właśnie przy rozsiodłaniu zdejmuje, odpinamy popręg, zdejmujemy siodło, zdejmujemy ogłowie, nakładamy kantar i na koniec zakładamy derkę. Przy nakładaniu derki też trzeba opisać albo wymienić kilka rodzajów właśnie derek. No to takie podstawowe możemy wskazać na polarowe, przeciwdeszczowe, siatkowe, treningowe, półderki, padokowe, stajenne, no po prostu takie podstawowe typy derek. I też komisja będzie nam mogła kazać wymienić maści konia, no to podstawowe takie maści, które znamy, czyli kara, kasztanowata, gniada, siwa, skarogniada, srokata, e, izabelowata czy myszata. I tak właśnie wygląda część pierwsza egzaminu na odznakę jeżdżę konno, czyli opieka stajenna. Czyli jak mówiłam na samym początku, trzeba potrafić samodzielnie konia przygotować do jazdy, a po jeździe konia rozsiodłać. Oczywiście przy wszystkich tych czynnościach trzeba opisywać, co się robi przy koniu. Druga część jest to pokazanie na koniu podstawowych elementów. Na takimi elementami może być na przykład jazda w zastępie w stępie, w kłusie, kłus anglezowany, zmiana nogi w kłusie, półsiad w kłusie, zagalopowanie na prawidłową nogę, galop w, w półsiadzie, przejścia, czyli wiadomo, stęp, kłus, kłus, galop, galop, kłus, kłus, stęp, zatrzymanie ze stępa, przejazd przez trzy drążki w stępie, przejazd przez trzy drążki ustawione na kłus i pokazanie figur takich jak na przykład wolta, półwolta albo zmiana kierunku przez ujeżdżalnię. Na stronie P Z J również znajduje się program próby ujeżdżenia na odznakę jeżdżę konno, który składa się z dziewiętnastu elementów, które trzeba potrafić wykonać na czworoboku, dlatego też radziłabym z tym programem się zaprzyjaźnić, nauczyć się go na pamięć. Nie jest on jakoś szczególnie trudny, wymagający, jest dość dużo jazdy w kłusie, parę zagalopowań, także na spokojnie można go sobie przyswoić łatwo i zapamiętać. Egzamin na odznakę jeżdżę konno jest zdany, jeżeli będziemy mieli minimum pięć i pół punktu albo punkta. Nie wiem, nigdy tego <laughs> nie potrafiłam rozróżnić, także przepraszam, na dziesięć punktów, czyli minimum pięć i pół na dziesięć punktów z tych dwóch części, z opieki stajennej i prezentacji podstawowej jazdy konnej. Jeżeli zaliczymy ten egzamin na odznakę jeżdżę konno, możemy przystąpić do egzaminu na brązową odznakę jeździecką i z tego, co zdążyłam się zorientować, już stajnie w mojej okolicy pozwoliły na po zdaniu odznaki jeżdżę konno w tym samym dniu przystąpić do brązowej odznaki jeździeckiej. Pewnie też jesteście ciekawi, jak wygląda koszt takiej odznaki jeżdżę konno. No ja się mogę tutaj wypowiedzieć tylko i wyłącznie do mojego województwa, czyli do województwa lubuskiego, gdzie pierwszy egzamin na odznakę jeżdżę konno będzie w lutym i ośrodek podał, że koszt takiej odznaki jeżdżę konno wynosi sto dziesięć złotych, no plus wypożyczenie konia, jeżeli jest taka potrzeba. Co w przypadku, jeżeli ktoś nie zda, nie zaliczy tego egzaminu na odznakę jeżdżę konno, czyli nie osiągnie tego pułapu punktów pięć i pół na dziesięć, a mianowicie taka osoba może znowu powtórnie zdawać ten egzamin w następnym jakimkolwiek dogodnym dla niej terminie. Tyle ode mnie na dzisiaj. Mam nadzieję, że się podobało. Możecie zostawiać komentarze, a wręcz to jest wskazane. Możecie subskrybować moje nowe konto i zapraszam do kolejnych filmików. Trzymajcie się i miłego dzionka.